Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky, z tej strony wita Was Konrad Puccini Puć. W kolejnym odcinku na naszej black metalowej łajbie dożeglowaliśmy sobie znowu do yy, yy, wyspy, yy, wyspy Miul, czyli, czyli jak, jak, jak stwierdziłem, nadmorskie klimaty. Yy, mamy tutaj yy, taką whisky, yy, która jest yy, dymną odmianą yy, klasycznej Tobermory, Tobermory, czyli Ledaig. E, tak, destylarnia Tobermory należy do grupy Distell, podobnie jak, jak omawiany we wcześniejszym odcinku znany i lubiany Bunnahabhain, co już samo mm, w sobie napawa optymizmem i dobrze świadczy o, o, o ich produktach. Zapowiada się, że będzie fajnie, bo oni nawet w tych podstawowych edycjach mają dużą dbałość, duże przywiązanie do jakości. Wszystkie ich whisky są butelkowane bez filtracji na zimno, wszystkie ich single malty, wszystkie mają przynajmniej czterdzieści sześć przecinek trzy procent, no to jest właśnie powiązane z tą filtracją i większość jest bez dodatku koloru. Tutaj akurat w tym przypadku nie mamy o tym słowa, śmiem przypuszczać, że jeśli o czymś nie mówi się, to zapewne jest inaczej, ale tutaj akurat nie jest to, że tak powiem, gwóźdź programu, chociaż fajnie, gdyby to wszystko było naturalne. Nie wiem, jaka to wersja tego Ledaiga, bo nie jest to ten klasyczny dziesięciolatek ten years old, który jest właśnie w stu procentach z beczek po bourbonie pierwszego i, i wielokrotnego napełnienia. Tutaj mamy whisky bez oznaczenia wieku butelkowaną, gdzie pierwsze lata ona spędza po bourbonie, po czym jest finiszowana w, w beczkach po Rioja, czyli po hiszpańskich. Tutaj w tym przypadku przypuszczam, że sto procent hiszpańskich czerwonych, najczęściej wytrawnych, rzadko się zdarza półwytrawnych czerwonych winach, więc no całkiem nietypowe połączenie. Ledaig, czyli takie, taka dym, takie dymne oblicze właśnie destylarni Tobermory, dość mocno dymne. Ja się zaskoczyłem, jak bardzo mocno, myślałem, że, że to jest, że to są takie whisky z zaznaczonym dymkiem, aczkolwiek próbując, no to tam, tam jest potęga jednak tego dymu, jedną czy, czy potem już kolejne wersje.
Więc mocno dymna whisky wyspiarska plus beczki po czerwonych wytrawnych winach. Nietypowe, przyznam, dosyć połączenie. Zaintrygowała mnie ta whisky. Od kiedy się pojawiła na rynku, to gdzieś tam plątałem się, przechadzałem koło niej, gdzieś tam mijałem ją wzrokiem, chciałem, chciałem jej w końcu spróbować, bo mnie intrygowała. No i w końcu trafiła na mój stół. Jak widać, tutaj moja filozofia się nie zmieniła recenzowania whisky po, no już, że tak powiem, dogłębnym <laughs> zapoznaniu się z nią, więc whisky już dobrze też napowietrzona, ona za dużo nam tutaj stać w kieliszku już nie musi, bo swoje poddychała w butelce, więc zobaczmy, jakie jest to połączenie tego nadmorskiego, takiego świeżego klimatu tej bryzy plus mieszanki torfu z kolei no, z, z takimi bardzo specyficznymi, wytrawnymi klimatami czerwonych win. Zobaczmy, jak ona pachnie. No nie, dym jednak bucha, to, to nie jest taki, to nie jest taki łagodny kocurek przytulaśny, tutaj dym bucha. To jest whisky w granicach czterdziestu P P M-ów, więc no nie licho, nie licho. Dym, ona jest y, taka trochę piwniczna, jest winna i to nie jest jakaś autosugestia, że aha, aha, bo wiem, że z beczek po Riosze, tylko faktycznie jest winna. E, taki specyficzny zapach, dość, dosyć wytrawny, mm, dosyć taki y, pikantny, dosyć taki przyprawowy. Zobaczmy, jak jest w smaku, co nam to whisky powie o sobie. No nie jest to oczywisty smak. Wydaje mi się, że to nie jest whisky ze wskazaniem dla początkujących. Dużo dymu, dużo wytrawności, dużo czerwonego wina, dużo takiej szorstkości, dużo pieprzu kajeńskiego, dużo papryczek chili, jest wytrawna, mało w niej słodyczy. Gorzka czekolada znanej firmy, jest taka wersja wysoka zawartość kakao plus papryczki chili i druga ich czekolada mi się kojarzy, ta mocno gorzka czekolada z, z solą morską. To to jest bardziej w tą stronę, esencjonalna, gorzka, mocna, gorzkie, mocne espresso. No jest to whisky taka z wysokim poziomem wejścia na pewno, taka dosyć chimeryczna. Jeszcze jeden mały łyczek.
Jeśli chodzi o owoce, to tutaj bardziej coś takiego cierpkiego. Ona mi się kojarzy, jeśli chodzi o owoce, to mm, gorzkie, kwaśne wiśnie, e, trochę czarnej porzeczki, coś ciemnego, ciemne owoce, kwaśne jeżyny, e, czarna porzeczka, gorzkie wiśnie, coś takiego. Takie ciemne, ciemne, dosyć gorzkie owoce. To wszystko może brzmieć jakoś tak mało zachęcająco, ale to jest whisky taka bardzo ożywcza, bo ona skłania do myślenia. Ten zapach jest bardzo taki nieoczywisty, niebanalny. Nie jest to na pewno coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień, że albo są whisky właśnie mocno szerówy, albo takie switaśne słodziaki po bourbonie, albo bardzo dymne po bourbonie, gdzie no, tam dym wychodzi na pierwsze skrzypce, albo sherry bomby, plus jeszcze mocny dym. A tutaj jest właśnie tak, no ni pies, ni wydra ta whisky jest, tak, że tak powiem. Ciężko ją rozgryźć. Oczywiście ona ma swoje takie emblematyczne właśnie, emblematyczne kierunki tego smaku, typu no jest, czuć jest bardzo mocno dymna, czuć tą taką winność, czuć pikanterię. No powiem szczerze, że nie, nie tuzinkowa whisky. Jakbym ją ocenił? No w kategorii męskości tutaj zdecydowanie przyznaję takie mocne osiem na dziesięć. W kategorii małgorzowatości, czyli to, co lubią dziewczynki, przypuszczam, że pięć albo sześć na dziesięć, bo tutaj e, no nie ma nic tak naprawdę, co mogłoby się tak stereotypowo wydawać, że e, może przypaść do gustu tej delikatniejszej płci pięknej. W kategorii kontemplacyjności, no to tutaj nie jest to whisky jakaś mega rozbudowana, nie zrozumcie mnie źle, że tutaj są jakieś, że ona jest jakaś wielowarstwowa i tam będziemy, nie wiem, odkrywać te smaki, nie wiem, jak, jak interpretacje, nie wiem, filmów Davida Lyncha czy, czy, czy tego typu rzeczy. To ona jest do, dosyć prosta, ale w tej swojej takiej prostocie no ciężka w sumie do rozgryzienia. Jeszcze teraz y, nasuwa mi się właśnie takie gorzkie orzechy włoskie, to też doskonale do niej pasuje. Y, bakalie, ale nie takie słodkie. Nie, nie, nie te słodkie bakalie, te takie bardziej gorzkie. No bo bakaliowa ona jest. W kategorii kontemplacyjności mocne dziewięć i ogólnie w kategorii y, ogólnej miodności, nie mam tu na myśli słodyczy, tej whisky przyznaję no takie mocne osiem na dziesięć. Jest to freak trochę, jak dla mnie.
Jest to, jest to taki odmieniec, taka chimera trochę w świecie whisky. Bardzo fajny eksperyment. Oczywiście nie żałuję, że tą whisky kupiłem i raczej polecam ją wszystkim, którzy szukają jakiejś ciekawej odmiany od tego, co jest popularne i czego jest dużo. No to tutaj znajdziemy zdecydowanie takie no, niebanalne, nieproste i nie, nieoczywiste, nie, nie do końca też, bym powiedział, lubiane smaki, bo to nie jest taka whisky, nie są to takie smaki, które pierwsze nam przychodzą na myśl, jak sobie myślimy o tym, a co byśmy się tu napili wieczoru, tego konkretnego wieczoru i, i pierwsze co przychodzi na myśl to nie wiem, a jakiegoś słodziaka, czy sherry bombę, czy dym. No to tutaj jest, jest dziwacznie. Dziwacznie, ale jak mawiał ojciec Tofika, wszystko co oryginalne jest, jest lepsze i ty nie jesteś dziwny, synu, ty jesteś oryginalny. No i ta whisky jest trochę taka jak Tofik, ona nie jest dziwna, ona jest, jest oryginalna. A wszystko co oryginalne jest po prostu lepsze. Dzięki, że ze mną byliście. Zapraszam na kolejny odcinek. Też będzie ciekawy, też około morskie tematy. Ahoj!